Cześć, siemanko, z tej strony Humus, a dzisiaj nagrywam kolejny film, w sumie to taki trochę nie film, bo zaczynam nową serię na tym kanale, będzie się ona pojawiać w każdy piątek. Będziemy po prostu sobie grać w Deathmatcha, taką jedną gierkę. Myślę, że to będzie spoko, więc zostaw lajka, żeby było jeszcze więcej takich serii i w ogóle. I subskrypcję na moim kanale, żeby cię te serie nie ominęły. I z dzwoneczkiem oczywiście subskrypcja. I w ogóle będziemy sobie w tej serii robić takie coś, że po prostu z każdego deathmatchu będę sobie zapisywać, ile zrobiłem killi w te 8 minut i zobaczę, jaki będzie mój po prostu rekord. Więc przechodzimy już do deathmatchu. Dobra, jesteśmy już w deathmatchu. Zawsze będę sobie grać kałaszkiem i rewolwerem. Taki mój secik. Dobra, rewolwer, kałaszek. Dobra. Od razu potrójne zabójstwo, łatwiutko, co nie? Jeśli chcecie ze mną zagrać, mój nick teraz wam się wyświetla. BestIgor.pl. Ale gości odpalony. Ten chłop tu jest odpalony. A, nie żyjesz. A nie, to nie ten chyba. Zabijemy go? Gdzie jesteś? Co? O! Ty, pokonał nas. 6 kili. Dobra, tam jest chłop. Od tyłu go zajdę, bo mnie wkurza. Ej, denerwują mnie ci ludzie. Normalnie. O, a nie myślałem. Co? Tam jest typ? Kurczaczki. Jezus, myślałem, że to przeciwnik. Gościu, nie zabieraj. Ej! Aha. Dobra. To fajnie. Kurde, ktoś mi tu pisze. Sorki. Dobra, 8 kili.
Wyjdź, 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 wyjdź. Skąd on wiedział, że tu jestem? Dobra, chłop tu jest. Co? Ale dostał. Ej, naprawdę, chłop jest mega odpalony. Ej, naprawdę, ten chłop tak mnie robi. Aha, z kosy. A, plecy. Dobra, szybko, szybko. No, chyba już mówiłem, że polega to na tym, że miał jak najwięcej killi, dlatego się spieszę. Może na spawnie sobie postoimy. Czy ja koło niego przesłem? Ej, chłop ma jakąś... A nie, dobra, to nie ten. Nieważne. Oni mają dobry składzik, ja mam jakichś nubków. Nie no, gościu jest jasnowidzem, on wszystko wie, że ja tam stoję i w ogóle. No nie wierzę. Ze wszystkich stron strzelają. <laughs> Wszyscy tutaj? No i... O, ładnie. O nie. No, leżysz. Ej, no, czemu oni koło niego przychodzą? Aha! Żadnego kill... A, to był ich. Za WP mnie zabił. Ja lepiej nie idę do tego za WP, bo on jest jakimś cheaterem. No i co? Dobra. Ty! Mogłem z kosy go porobić. No dobra.
Jazda z nimi. Haha. Ja ogólnie mało mówię, bo jestem mega skupiony. Wiecie, jak to jest? 26 kili. No spoko. Ty są dźwięki karetki. A i w ogóle, no na końcu rundki wam pokażę. Aha. Na końcu rundki wam pokażę, bo no ten film, co był w środę, jak nie widzieliście, to zajrzyjcie. Ten film, co był w środę, to nie wyświetlała się taka jakby, wiecie, etykieta, czyli baner, o. Baner Critical Opsa. I już mi się wyświetla, dlatego wam pokażę go po rundzie. A aktualizacja była, co nie, ale no coś się stało i no i wam pokażę wam po prostu, bo jest ładny, taki kowbojski. Ogólnie teraz ten sezon jest taki kowbojski. Ile kili? 30. No tak średnio. Tak średnio, 30 kili. Jakby jeszcze ping mógł się zmniejszyć. I wsiu. Wiedziałem, że tu jest, ale on jest taki, że nie odpuści czy coś. Tylko ciągle będzie nawalać, nawalać. Ło. Coś z internetem. Aha. Dobra, 16, 15, już się kończy rundka. Kurde, teraz są trochę lagi. O, jeszcze zdążyłem. Dobra, 34 fragi. Przegraliśmy, no ale oni mieli lepszy skład. Dobra. Co? MVP zabić 5. Aha, bo poodchodzili. Dobra.
34 zabójstwa, to ja sobie to gdzieś zapiszę i zaraz wam jeszcze baner pokażę. O, właśnie taki ten baner jest. No i muzyczka kowbojska. I są nowe skrzynki Armory 1887. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka w górę, subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął. I do zobaczenia. Cześć!